Siemaneczko, z tej strony AnteK, witam was bardzo serdecznie w Minecrafcie. Po długiej przerwie wracamy do Minecrafta. Plan na dzisiejszy odcinek to wypuścić konie na padok, coś rozmnożyć i w końcu znaleźć, stworzyć odpowiedni portal do Netheru, abyśmy w końcu dostali się do twierdzy, bo to jest nam potrzebne. Ale najpierw idziemy spać. Czym się konie rozmnaża?
Mogę?
Hmm, mhm.
Czy nie?
No. Dobra. Yy, użyjemy sobie siodła. I czym się rozmnażało konie? Cukrem? Nie, co konie jedzą? Ej, nie pamiętam. Co się dawało koniom? Chyba cukier do rozmnożenia. Nie jestem pewny. No nic, weźmy ten cukier. No nie, akurat zaczęło padać. No ale dobra, konie trzeba wyprowadzić. Tak więc chodźmy. Siodełko. Którego by tu wypuścić? O, tego. Chodź tu, piękny. Wypuścimy cię. Oj, ale nie na ten mały, tylko na ten duży. Na ten duży, tak jest. O nie. To ci ściągniemy. Tak. I przyprowadźmy może jeszcze jednego, albo dwa konie wprowadźmy, no. Trzy. Niech będą trzy. Tego. Chodź, chłopaku. O, to on ma dużo szybkości, tak? Chyba to jest szybkość, te takie serduszka, które widzimy. O nie, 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 nie. O, widzicie. Szybko nam się udało. A, ściągnąłem z niego, dobra. Gdzie jest ten cukier? Nie, to nie cukier. Więc czym się rozmnażało konie? Marchewką czy złotą marchewką? Zaraz na szybko wyłapiemy jakąś marchewę. No naprawdę, nie pamiętam.
Pewnie złotą marchewą. A takie też mamy. Spokojnie. Na szybciutko sprawdzamy. Koniu? Nie. Nie, koniu nie. Nie. Oh, dobra. To może rozmnożymy w inny dzień, jak się doedukuję w Minecrafcie. Chodź koniu, ty. No właśnie, to jest tutaj słabo przemyślane. Będę musiał tutaj zmienić nieco teren. Gdzie jest tak? O. No prosty, najlepiej jest wskoczyć. Ciach. I chodźmy szybciutko jeszcze jednego. I zaraz wam zdradzę mój pomysł, gdzie chciałem poszukać portalu. Na pewno wybierzemy się nieco wyżej niż teraz się znajdujemy. Zabieramy siodło, siadamy i dobra. Jedzcie sobie tutaj trawkę, pilnujcie się nawzajem. Mam nadzieję, że nic wam się złego nie stanie. Siodło oddajemy do siodlarni. O, tu jest jedzonko, jakieś cukier, marchewki oddajemy. Trzcinę też tu wrzucimy. Siodlarnia, siodło. Doskonale. Widzicie tamten punkt? Tam, wydaje mi się, będzie nowe miejsce na, na portal. Jest to dosyć wysoko. W sumie mógłbym też tutaj, ale wydaje mi się, że jest to odrobinę yy, za blisko starego portalu. I lepiej będzie, jeśli się nieco właśnie oddalimy. Tam też był, mm, jeśli ktoś pamięta z tych pierwszych odcinków, tam na górze znaleźliśmy bodajże portal zniszczony. To może go wykorzystamy. Może to jest jakaś, wiecie, podpowiedź, że skoro tam był kiedyś portal, może to jest odpowiednie miejsce. Sprawdzimy to. Tak więc ja szybciutko udaję się na miejsce. Przewinę wam tutaj i zaraz rozwikłamy zagadkę, czy to miejsce jest odpowiednie, czy nie. Okej, jesteśmy i ku mojemu zdziwieniu ten portal jest aktywny dalej. Czy myśmy go odpalali? No strach pomyśleć, co tam znajdziemy.
Weźmy sobie może łuk. O matko. Ej, zaraz. Czy to nie jest nasza stara miejscówa? Nie. Nie, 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 to nie jest nasza stara miejscówka. Aczkolwiek już musieliśmy tu być, bo widzicie, mamy to tutaj obudowane. Nie no, zaraz. Tam. Serio? Tam jest nasz stary portal. Hmm. Przejdźmy się tutaj kawałek. O, widzicie nasze stare... O ty! Wydupiaj stąd. Ja pierdzielę. Ej, no to lipa. To jest za blisko. To musimy zmienić to miejsce. Iść jeszcze dalej. Może jeszcze wyżej. Może to wszystko znajduje się tam właśnie nad nami. To szybciutko wybiegamy. <gasps> O! Matko. Dobra, nie skaczemy, nie skaczemy. Powoli. Kto wie, ten wie, że już się zdarzyły śmierci w Netherze u mnie na kanale. Okej. No to skoro tu jest za... Czyli co, idziemy jeszcze wyżej, ale czy my w ogóle możemy iść jeszcze wyżej? O, palimy się. Hm. Żeby go dezaktywować. Dobra, zetnijmy jeden obsydian. Dezaktywujmy go. Powiem wam, jestem... Nie wiem, jak to powiedzieć. Nie spodziewałem się tego, że my już z tego portalu korzystaliśmy. Może udajmy się w miejsce, gdzie mieliśmy respawn. Czyli nieco bardziej tutaj w tę stronę. Myślę, że powinniśmy to miejsce za chwilkę zobaczyć. O, tam, tam się respiliśmy.
Dajcie mi sekundę i widzimy się na miejscu. Dobra, jesteśmy na miejscu. Widzicie tą jaskinię? Tam stawialiśmy swoje pierwsze kroki w tej grze. Oczywiście jest już noc, więc pojawiły się moby. Na pewno będziemy się pozbywać creeperów, bo jednak... O kurde, ile ich tu jest? Kurde, nie spodziewałem się, że to będzie taka walka tutaj. O! Idź stąd! Ja pierniczę. Szybko biegnijmy. Kurde, nie, no to by było za piękne, żeby zrobić portal w miejscu, w którym się... w którym spaliśmy przez te nasze pierwsze noce. Kurde, może by wyżej wejść. Najpierw się prześpimy. Chciałbym, naprawdę bym chciał w końcu, żeby ten portal nam działał. Dobra, zaryzykujemy. Błagam. Mm. Tak, tutaj muszę wykopać. Czy tyle wystarczy? Oczywiście. Dobra, trzymajcie kciuki, widzimy się po drugiej stronie. Nie chcę chwalić, ale wydaje mi się, że tą lawę było widać z tamtego portalu. Ja pierdzielę, naprawdę? Serio? Tam zrespiliśmy się wcześniej, przeskoczyliśmy taki kawał mapy i jesteśmy tu. Nie, no to jest totalna porażka, nie? Dobra, idziemy wyżej. <laughs> Masakra.
Dobra, trzeba się zabrać za niszczenie. Chwilę to potrwa. Ja wam to tutaj może przewinę. Okej. Jesteśmy. Musimy się dostać wyżej. Wykorzystajmy tę górę. Tam, tam. O nie! Wpadliśmy pod śnieg. Tam, w tamtym miejscu się zrespiliśmy. Matko, ile to było czasu temu. Ja Minecrafta... Minecraft wystartował raz chyba z, z początkiem kanału, z tego co dobrze pamiętam. Bo miała to być właśnie taka gra, która gdzieś tam przyciągnie jak większą ilość osób. No a z tym Netherem to naprawdę, no nie spodziewałem się, że taka lipa wyjdzie. Ale wydaje mi się, że im wyżej będziemy, tym lepiej. Z tym, że tu jest lód wszędzie, nie? Co? Nie zginę tu? No do... Nie, dobra, idziemy jeszcze wyżej. Zróbmy to. Do it. O, lis. Okej, tu jest bardzo wysoko. I teraz tak. Tu. Tu. Tak, tak. Nie. Nie, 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 nie. Tu, tu. Tu. <gasps> Co ja zrobiłem? Dobra, zetnę to później. W sumie nie jest to potrzebne. I tu, tu, tak? Nie, za małe jest. No nie. Jestem debilem. Ten Minecraft daje mi znaki, abym go nie nagrywał już. Na pewno.
Hmm. Dobra, trzymajcie kciuki po raz kolejny. Czy to są jakieś jaja? No do jasnej cholery. Czy wy to widzicie? Przecież to jest to samo miejsce. Gdzie jest tamten portal? No tam jest. No jakim cudem? Ja pierdzielę. To po co ja to robię w ogóle? To jest totalnie bez sensu. Idziemy w górę. To jest, to jest normalnie niemożliwe, nie? Pierdzielę. Niech mnie zaleje lawa, zobaczymy. Nie chce mi się w to wierzyć, nie? Dlaczego? Hmm. Hmm. Nie wiem, bok. Tak, się przyda. Gdyby jakimś cudem się udało od tej strony znaleźć, to mogę korzystać z tego, że są z tej góry. Wybornie. Więc gdzie jesteśmy? Gdzie się przekopaliśmy? No świetnie, nic. Wybornie. Czym ja sobie na to zasłużyłem, co? Co to jest najlepszy punkt to jest grane? Jeśli ktoś ma jakieś dobre tipy, jak znaleźć twierdzę w Minecrafcie, to bardzo proszę, dajcie znać w komentarzach. Skorzystam na pewno. Tak, też mógłbym sobie to sam poszukać, ale wiecie. Może ktoś z was ma naprawdę sprawdzone patenty, które zadziałały gdzieś tam w waszej rozgrywce.
Nie wiem, rzucę okiem jeszcze tutaj. Wow! O ty. O! Na strzała padł? Uuu. Mm. Tylko proch, myślałem, że łza poleci. No dobra, tu jest ten las. Ale co mi z tego lasu? Tragedia. Może trzeba by zniszczyć tamten portal? Nie wiem. Dobra, zwijamy manatki stąd i tyle. <sighs> Chciałbym generalnie w tym Minecrafcie sobie polepszyć, yy, ułatwić sobie drogę do pewnych miejsc. I tutaj pytanie do was, czy wolelibyście, abym na przykład mosty i schody robił drewniane, czy kamienne? Dajcie znać w komentarzach, bo to też jest dla mnie takie, no, no ważne, no. Kamień czy drewno? Dajcie znać i może gdzieś tam w następnych odcinkach, czy nie, tym się zajmę poza odcinkiem, no bo jednak komuś się chce patrzeć na ciągłe yy, ścinanie drzew, czy kopanie kamienia i przetapianie go. To ja sobie gdzieś tam materiały będę poza odcinkami zbierał i na odcinku będziemy budować i sobie rozmawiać. Tak więc dajcie znać, kamień czy drewno. Kurde, a może w Netherze nie może być za dużo portali. No ale co, to musiałbym te portale, którymi wracam, też niszczyć? Albo to właśnie w Netherze ja powinienem sobie tam budować jakieś mosty i przejścia. Ja pierdzielę.
Naprawdę, ta, tak długo nie grałem w tę grę, a ona już mnie męczy. O, tam widać naszą wiochę. Oj, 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 oj! Uuu, la la. Co tutaj tak jasno w tej jaskini w ogóle? A, tam pewnie lawa. O! Chcesz się bić? A jakby tak w jakiejś głębokiej jaskini sobie otworzyć portal? Na dużej głębokości. No! Ty! Chcieliśmy iść jak najwyżej, a teraz co, żeby sprawdzić, pójdziemy nisko. No po prostu AnteK Five Head, nie? Wykorzystamy tą jaskinię, którą mamy. O matko, ile tu się mobów zrespiło, ej. Tą jaskinię, w której bawiliśmy się przed... W sensie, no nie przed, w momencie, kiedy mm, tutaj czegoś szukaliśmy. Nie wiem, czy my tutaj nie szliśmy po diamenty. Uuu, ajajaj. Spłyniemy tam niżej, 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 może na sam dół. Ale jestem tak inteligentny, że... O! Że nie zrobiłem żadnych... Że nie zrobiłem żadnych pochodni. Dobra. Złapałem. To już mamy jakąś tam pochodnię. Sztuk trzy. Yy, cztery. Może nam to starczy na chwilę. Na oświetlenie takiego kawałka. A co my tu jeszcze niżej możemy? Uuu.
Ej, nie, on tutaj nie wejdzie, ten mobek. Dobra. O! No, nie wejdzie. Mhm. Nie wejdzie, oczywiście. No kurde, rzeczywiście. Dobra. No ej. Zostawcie mnie w spokoju. Ja pierdzielę, no ja tu zginę zaraz. Przez te moby. Matko jedyna, matko jedyna. Dobra. Ostatnie podejście. Ostatnie podejście na tym odcinku. Jak się nie uda, to, to nie wiem. Jak mnie znowu w tamtym portalu wysadzi. Dzięki, to był bardzo fajny odcinek. Nie wiem, czy jeszcze kiedykolwiek zagramy w tego pieprzonego Minecrafta, ale ja normalnie mam dość. Mam dość. Pamiętajcie, żeby dać znać w komentarzach, drewno czy kamień i czy jest jakiś sposób, żeby znaleźć ten, ten właściwy portal, który będzie obok twierdzy, bo normalnie mnie krew zaleje przy graniu w tę grę i szukaniu tego. <sighs> Dbajcie o swoją psychikę i trzymajcie się do następnego odcinka. Hej.